Okej, dzisiaj Kuba pracuje z domu, a ja mam za kilka dni egzamin, także staram się ogarnąć materiał. Nie będę ukrywać, że myślałam, że to będzie o wiele prostsze, ale jest tego całkiem sporo. Plus słyszałam, że ta e, pani profesor jest taka całkiem upierdliwa. Ogólnie jestem tym typem, który się uczy do egzaminu trzy dni przed, bo ja wierzę, że jestem w stanie się wszystkiego nauczyć wystarczająco szybko, jeśli tylko będę miała do tego chęci. Ale w tym semestrze mamy bardzo trudne przedmioty i wątpię, że uda mi się to tak, nie wiem, wyslejować. Z tego przedmiotu też mam pół oceny wyżej do egzaminu, bo byłam aktywna na zajęciach. To dzisiaj po kilku dniach w końcu wyszło słońce i ma być jakaś fajna pogoda. Także mam nadzieję, że Kuba poczuje się na tyle zdrowy, aby ze mną wyjść na jakąś kawkę. A jeśli nie, to po prostu pójdę gdzieś sama i coś poknuję. Wysłałeś mi to C V?
Jakie C V?
Do Misbehave.
Wysłałem.
A napisałeś do Nawary?
Tak.
I odpisali?
Nie.
A kiedy napisałeś?
Wczoraj?
A pisałeś do asystentki Jacka, żeby się przypomnieć?
Nie. Tam napiszę dziś może.
Uznałam, że pokażę Wam, co jemy na śniadanie, bo z rana samego zjedliśmy kawałek brownie z karmelem, które zrobił Krzyś, ale no czas zjeść coś porządniejszego i zrobiłam nam na jednym talerzu porcję dla dwóch i będziemy, wiecie, sobie tak dzielić się między sobą. Oboje teraz pijemy Blacka Paradise, to jest nasz chyba ulubiony energol, bo jest kokosowy, a ja tak lubię Red Bulla kokosowego i to jest identyczny w smaku i tańsze. Przygotowałam nam e, kanapki, takie z camembertem z ziołami, z oliwą, z pomidorami, oregano i orzechami włoskimi. Dostałam zaproszenie na ostatnią chwilę na techniawę. Dawno nie byłam. Mega dawno nie byłam, w sensie serio. No dobra, nie aż tak dawno, z jakieś trzy miesiące. Ale pójdę.
Tu jest chuj, tu jest chuj ładnie, ale nie mogę znaleźć ognia. Okej, recenzja. Podobało mi się, ale za mało i creepy typy na parkiecie. Nie polecam, nie polecam, ale, ale ogólnie, dobra, ogólnie polecam.
Dobra, ja wracam. Rozczesuję ten hełm z sprayu i lecę spać do mojego chłopaczka słodkiego. Jesteśmy z Krzysiem na zakupach. Gdzie jesteśmy?
W Kauflandzie.
Going hard, shopping hard. Mamy kotleciki na przykład sojowe i białą czekoladę.
I tak wszyscy widzieli tylko alkohol. Spierdalamy.
Takie studenckie zakupy. Złapało mnie takie przeziębienie, serio. Nie jest jakoś fatalnie, ale no jest fatalnie. Plan na dzisiaj to oglądać Skam, jeść tost z awokado i... i tyle. Jak normalnie nie mam FOMO, to w majówkę cyklicznie zawsze jest to FOMO, bo wszyscy coś robią. A chyba nigdy nic nie robiłam takiego cool na majówkę. Jestem chora i w dodatku, wiecie, patrzę, tutaj ktoś na plaży, tutaj ktoś w Paryżu. No dobra, ale w moim łóżku wygodnym. Ogólnie kiedyś myśleliśmy, że za jazdę w dwie osoby w hulajnogę płaci się dwieście pięćdziesiąt złotych, a potem mi się pokazał TikTok, że to kosztuje dwa i pół tysiąca taki mandat. Także zaczęliśmy być ostrożniejsi, jak jeździliśmy hulajnogą. I dzisiaj Kuba widział policję, bo tak jak dobra, trudno.
Wyminiemy i
Potem policja nas zatrzymuje. I ja jestem jak, naprawdę nie można w dwie osoby? Co pan gada? I nic się nie stało.
pouczenie.
Tak, ja byli jak, nie, nie jeźdźcie niunki, bo to niebezpieczne.
Szczególnie w taką pogodę, nie, nie.
Ale nam wyszło. Mleko widać, że jest odparzone. To widać tu jakby na górze, no nie, że jest takie... <laughs> Zamówiłam jeszcze jedną maczę do domu. Jezu, zawiązałam przed chwilą jeden but i rozwiązałem kurwa drugi. Jest drugi dzień majówki i pada. Jest, nie powiedziałam, że jest zimno, bo jest w miarę ciepło, no ale pada deszcz straszny. I po prostu uznałam, że jestem babą, to pójdę do garów. Miałam ostatnio taką ochotę na szparagi i nie wiem dlaczego, wydaje mi się, że ja nigdy nie jadłam szparagów w ogóle. <laughs> Jakby miałam taką mega ochotę i uwaga, szparagowy scam. Byliśmy w Żabce i szparagi były po trzynaście złotych i uznaliśmy z Kubą, że nie ma chuja, że kupimy tak drogie szparagi, no nie? I idziemy z Krzysiem potem do Kauflandu i było, że za kilogram szparagów płaci trzynaście złotych. To ma sens, no nie? Żeby kupić wtedy pół kilo szparagów i go zrobić. Przy kasie okazało się, że te dwieście pięćdziesiąt gram szparagów kosztuje trzynaście złotych, nie kilogram, więc było źle napisane w Kauflandzie, co można ich pozwać. Mogłam się kłócić, ale uznałam, wiecie co? Nie będę. Także będę dzisiaj pierwszy raz próbowała i gotowała szparagi. Drugą rzeczą, którą będziemy dzisiaj gotować, to jest obiad na dziś. Chcę zrobić puree ziemniaczane, tutaj idę właśnie na łatwiznę oraz klopsiki z Ikei i brokuła. Szparagi jak przyrządzić. Odkryłam te wszystkie zdrewniane koń-, zdrewniałe końce. Wydaje mi się, że to się je i nie będę tego odkrajać, bo mam jakieś takie przeczucie. Chociaż czy ja mam dobre przeczucie, jakby...
Nie no, wydaje się, jakby miało być dobre. Ja bym je pocięła na takie trzy grubsze części i ugotowałabym je właśnie w soli i cukrze. I potem bym je tak trochę podsmażyła na patelni z masłem. Ogólnie nienawidziłam gotować i całe moje takie młodzieńcze lata, kiedy mam wrażenie, że wszyscy eksperymentują w kuchni, miałam zaburzenia odżywiania, po prostu stresowało mnie dodawanie rzeczy i tworzenie z nich posiłków. I jako starsza osoba, która wyjechała na studia, całkiem długo sobie radziłam, bo jakieś półtora roku, nie gotując nic, robiąc dosłownie zero rzeczy związanych z gotowaniem, bo po prostu się dobrze ustawiłam i spędzałam czas z osobami, które gotowały za mnie. No i jakoś tak przez ostatnie pół roku powiedziałabym, staram się gotować i staram się coś knuć w kuchni i no sprawia mi to dużo radości, nie będę oszukiwać. Zależy co, ale na razie te wszystkie takie moje kuchenne perypetie, które wstawiałam tutaj na kanał, są super. Jak ktoś mnie zacznie szukać w internecie, to łatwo znajdzie mnie na różnych takich Twitterach, gdzie rozmawiałam o moich zaburzeniach odżywiania i jestem dumna z tego okresu z mojego życia. Teraz jak już mam dwadzieścia lat, to nie powiedziałam, że to jest cokolwiek, z czym się identyfikuję, nie czuję, że mi ta moja cała przyszłość wpływa jakoś na moje życie, ale starałabym się ogólnie nie mówić o takich tematach związanych z problemami z jedzeniem, bo w sumie po co się tak dodatkowo triggerować? Szczególnie, że wiecie, to jest tak, że przez całe życie to przychodzi i odchodzi i po prostu będę gotowała i starała się nie być triggerująca dla innych osób i pewnie jak będę o tym mówiła, to w taki bardzo delikatny sposób i nie rozwija tego za bardzo. Ale dobra, jak będą się gotowały szparagi, to w międzyczasie będę też gotowała brokuła. I myślę, że jak brokuł się tam trochę podgotuje, to wrzucę też tam zieloną fasolkę, bo ona się teraz rozmraża. Nie chcę tego wszystkiego gotować ogólnie w jednym garnku, ale pewnie tak to się skończy. Bo taki okres w moim życiu, że ja tą zieloną fasolkę gotowałam przez jakieś półtora roku codziennie. Całe pół kilo. Kocham zieloną fasolkę. Tada! Jest dobrze. Jest dobrze!
Pyszniutkie.